Zobacz rezydencje, które biją wszystkie rekordy cenowe. The Witanhurst w Londynie, warty jeden przecinek dwadzieścia osiem miliarda złotych. Brytyjska elegancja w sześćdziesięciu pięciu pokojach, w tym gigantyczna sala balowa i podziemne baseny. Druga największa rezydencja w Londynie, zaraz po pałacu Buckingham. Villa Liseda, Francja. Cena jeden przecinek trzydzieści dwa miliarda złotych. Rezydencja otoczona stupięćdziesięcioletnim ogrodem botanicznym. Wnętrza pełne antyków i dzieł sztuki sprawiają, że to idealne miejsce dla miłośników historii i luksusu. Willa Leopolda we Francji o wartości trzech miliardów złotych. osiem hektarów ogrodów z widokiem na lazurowe wybrzeże. Ten legendarny dom to dawne miejsce spotkań królewskich, którego piękno zachwyca od dekad. Antilia w Mumbai. Cena osiemnaście przecinek cztery miliarda złotych. dwudziestosiedmiopiętrowy wieżowiec z trzema lądowiskami dla helikopterów, basenami i widokiem na całe miasto. Najdroższy prywatny dom na świecie. Za jego wartość można kupić dziewiętnaście tysięcy pięćdziesięciometrowych mieszkań w Krakowie. Nawet nasze biuro tylu nie ma. A tu siedemset siedemdziesiąt pięć pokoi i siedemdziesiąt osiem łazienek. Ta rezydencja o wartości dziewiętnaście przecinek sześć miliarda złotych to Pałac Buckingham w Londynie.